Witajcie w kolejnym odcinku motoryzacyjnego głosu w Twojej piwnicy, w którym wydarzy się coś niesłychanego, ponieważ będę się pozytywnie wypowiadał o japońskim samochodzie. Tak, to jest ten dzień, ale to nie była krótka droga, żeby dotrzeć do tego poziomu. Przez pięć lat ciężko trenowałem siłę woli. Poznawałem tajniki chińskich sztuk walki, żeby zrozumieć japońską motoryzację i jej wspaniałość. I wreszcie mnie oświeciło. Istnieje coś takiego jak fajny samochód japoński. Zapamiętajcie ten dzień, kiedy to powiedziałem. Zaskakująco przyjemny, zaskakująco fajny, naprawdę przyjemna. On tak fajnie jest cudowny. Micha się cieszy. Toyota Celica. Toyota Celica ogólnie wynalazła drift oraz samochody sportowe, tak jak Budda wynalazł drift w Polsce i używał do tego Supry. Zapytacie, dlaczego w ogóle gadam jakieś głupoty o Buddzie, o Suprze. No musicie zrozumieć, że jakby nie było Celiki, to by nie było Supry. I ja wiem, że już połowa młodocianych fanów motoryzacji, jak usłyszało Supra, to wypadli z balkonu, yy, zrobili kraksę na drodze, bo się zaczęli oglądać, gdzie Supra, gdzie Supra. Otóż, moi drodzy, to nie Budda wynalazł drift, to Toyota Celica wynalazła drift i samochody sportowe i w żadnym wypadku nie pojawiła się jako rżnięcie z Amerykanów pomysłu na tak zwanego kucyko samochoda. To w ogóle nie było po polsku. Ale jak to było z tym, że Toyota Celica wynalazła samochód sportowy oraz drift? Otóż w latach siedemdziesiątych, a w sumie pod koniec lat sześćdziesiątych Toyota marzyła o zawojowaniu północnoamerykańskiego rynku. Ale co miała do zaoferowania? Miała do zaoferowania rzeczy typu nudna Corolla, trochę mniej nudna Corona, ale czy to mogło rywalizować z ogromnymi silnikami? Nie do końca. No ale dobra, do brzegu. Jaka była koncepcja, żeby konkurować z ponykarami i ogólnie takimi usportowionymi amerykańskimi furami? Otóż Japończycy stwierdzili, że zrobią coś, co wygląda jak taki ponykar, ale jest mniej paliwożerne, przy czym jednak lepiej się prowadzi, bo nie jest na ramie i resorach jak Mustang, tylko ma MacPhersony z przodu przykładowo, ma trochę nowocześniejsze silniki i co się okazało? Otóż okazało się, że idealnie trafili w moment, bo kiedy Celica wchodziła na początku lat siedemdziesiątych, to idealnie zbiegła się z momentem kryzysu paliwowego, czyli tym momentem, kiedy amerykańska motoryzacja zaczęła podupadać, a ludzie chcieli samochodów z oszczędniejszymi motorami. Okazało się, że Celica to jest prawdziwy sukces, więc powstawały kolejne generacje. To, co tutaj stoi, to jest generacja trzecia. I czym się ta generacja wyróżnia. No ta generacja już nie wynalazła Mustanga, ponieważ najzwyczajniej w świecie przestała wyglądać jak amerykański pony car. Natomiast przekonywała ludzi tym, że przede wszystkim była bardziej niezawodna od samochodów amerykańskich. W ogóle to musiało być cudowne, jak pojawiły się te Celiki. Wyobraźcie sobie, że jesteście szefem Forda, czy szefem designu Forda. Stworzyliście świetny produkt, Forda Mustanga, po czym przychodzą Japończycy, zrzynają totalnie wszystko i jeszcze robią to lepiej i co gorsza w latach siedemdziesiątych bardziej tak, jakby tego chcieli ludzie, bo to mniej pali i lepiej się prowadzi. No, prawdopodobnie ja na miejscu tego gościa poszedłbym do biura Toyoty i sprzedał lepę na ryj. Teraz, co ważne, zachęcała po pierwsze tym, że w tym okresie, z tego co kojarzę, już chyba projektowano te Celiki w biurze Toyoty w Kalifornii. I przede wszystkim miały się właśnie sprzedawać w Ameryce. Miały przewagę nad amerykańskimi furami nie tylko w niezawodności, ale też w tym, jak się prowadziły. Mniej paliły, a stylistyka to po prostu dobre, proporcjonalne, ładnie zaprojektowane nadwozie. Co jest charakterystyczne, to światła pop-upy, te takie otwierające się, coś, co było rozpoznawalne dla japońskich aut, co bardzo dobrze się przyjęło i było bardzo lubiane. Mam pewne podejrzenia, że ktoś mógł to robić wcześniej. Natomiast ciekawostka co do tych świateł jest taka, że zapytać się, dlaczego ludzie je tak lubią. Czy są po prostu ładne, czy stoi za tym coś więcej? Otóż stoi za tym coś więcej, a konkretniej czysty behawioryzm, trudne słowo, ogólnie nauka o zachowaniu istot i zachowaniu człowieka. Otóż człowiek bardzo łatwo i szybko rozpoznaje twarze w elementach, w otoczeniu i tak dalej. To jest zbadany temat. I dlatego też człowiek lubi, kiedy pojazd ma wygląd z twarzą. I dlatego tak się projektuje samochody, żeby trochę wyglądały ich fronty jak twarze ludzkie lub twarze jakichś istot. Więc jak mamy pop-upy, to wygląda trochę jakby takie dziecko, wiecie, z dużymi oczkami mrugało i to jest słodkie, ładne i się ludziom podoba. Niestety na pop-upach oczywiście, jak przystało na Toyotę, kończy się jakieś robienie czegoś dziwnego i niezwykłego, bo znajdziemy tutaj już tylko tak naprawdę te charakterystyczne celikowe znaczki na słupku B i znajdziemy wloty powietrza, które sugerowałyby, a raczej wyloty, że mamy silnik w bagażniku, ale to służy po prostu do wentylacji. Do tego zintegrowana z klapą lotka, ładnie zaprojektowany tył, wszystko się zgadza, aluminiowe, akcesoryjne felgi z dużymi kapslami z napisem Toyota zero bez sensu. Za to po prostu ładny, uczciwy wóz. I niezrzynający tym razem. Ciekawe jest też to, że zobaczycie tutaj ten oto pasek czerwono-czarny i on ma swoją historię. Otóż ta konkretna Celica jest w Polsce już od prawie czterdziestu lat, od osiemdziesiątego piątego roku. Nie wiem jak, ale ktoś sobie ją sprowadził jako samochód używany w osiemdziesiątym piątym roku. Następnie w dziewięćdziesiątym drugim roku kupił go ją jeden właściciel, który kupił to sobie jako samochód do robienia, wiecie, szpanu. W latach dziewięćdziesiątych coś takiego to był konkretny szpan.
I dwadzieścia lat trzymał ten wóz, po czym sprzedał już w ręce miłośników. I tak oto, w ten oto sposób ten wóz ma od czterdziestu prawie lat te same numery rejestracyjne, czarne blachy, a do tego ma bardzo bogatą historię typu tam y, kontakty pierwsze z pierwszymi serwisami Toyoty w Polsce, wydech z Poloneza, włącznik z dużego Fiata. Niewiele z tego już zostało, bo jednak właściciel chciał doprowadzić ten wóz do oryginału, ale da się jeszcze gdzieniegdzie zobaczyć ślady takiego ugandyjskiego troszeczkę chałupniczego remontu, czy właśnie takich modyfikacji, które były konieczne, żeby ten wóz mógł w ogóle jeździć w realiach Polski lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Prawdopodobnie przetrwał w tak dobrym stanie, bo był pancerny. Zresztą to jest najlepsza laurka dla tego wozu, że on po tylu latach w Polsce nadal żyje. I co więcej, po wielu, wielu latach ma tylko drobne usterki. Tu się nic poważnego nie psuje. Także chyba Toyocie coś się udało. I udało się Toyocie to prawie tak dobrze, jak dobrym pomysłem jest wejście na jedynie słuszną porównywarkę, którą macie w opisie, jeśli potrzebujecie ubezpieczenia O C lub A C, bo możecie je tam dorwać tanio, bo dostaniecie listę różnych ubezpieczycieli, ofert od nich i jak kupicie, to dostajecie sto złotych cashbacku, czyli zwrotu, oraz link polecający, który jak wyślecie i ktoś skorzysta, dostajecie jeszcze sto złotych za każdym razem. Także Mubi Pyly jedynie słuszne w opisie. A skoro ja już pogadałem o tym, że Toyota Celica w sumie jest fajna i wynalazła drift, to powinienem wspomnieć też o tym, dlaczego wynalazła drift i dlaczego wspomniałem w ogóle o tym, że z Celiki narodziła się Supra, bo tak, z Celiki narodziła się Supra. To było tak, że była sobie Toyota Celica i na bazie Toyoty Celiki powstała wersja Celica Supra, czyli taka lepsza i szybsza. Potem oddzielono te dwa modele. Celica to był bardziej właśnie taki kucykowy samochód w bazowej wersji dość powolny, a Supra miała być faktycznie sportowa. Także bez Celiki nie byłoby ani driftu, ani Forda Mustanga, ani nie istniałaby nasza planeta, więc chodźmy zajrzeć do środka. Wsiadając! A, a teraz najlepsze. Bo mogę uciekać, ale mogę jednocześnie zostawić właścicielowi kluczyk. Bo to jest, rozumiecie, system keyless, to jest start-stop. Toyota rzeczywiście zawsze wyprzedzała swoją epokę. Ale okej, wsiadamy sobie i znowu po tym, jakby, jak ja się przyzwyczaiłem do tego, że japońskie auta to jest nuda, kiła i gówno, to wsiadam tutaj i wreszcie widzę fajne wnętrze w japońskim aucie. Po pierwsze, co zwraca moją uwagę, takie dwie satelitki po bokach. To oczywiście wskazuje na to, że to Toyota wynalazła satelity w desce rozdzielczej, a nie w żadnym wypadku Citroen. Citroen zerżnął to od Toyoty, ale te satelitki są doskonałe, ponieważ tutaj po jednej stronie y, mam pokrętkę od wycieraczek. Jak kliknę tę pokrętkę, To mam tylną wycieraczkę, a jak przełączę przełącznik, to mam chyba podgrzewanie tylnej szyby. Tak, ale jeszcze lepsza jest lewa, ponieważ lewa satelita, oni tak zobaczyli u Citroena, przepraszam, wymyślili to, że są dwie satelity, żeby było symetrycznie. I otwieram, a tu jest pojemnik na monety i to są monety z P R L-u. To jest chyba jeszcze, tak, orzeł bez korony, idealnie. Jak chciałbyś zapłacić za autostradę, której w Polsce nie było, to sobie wyjmowałeś, wrzucałeś, cyk, zamykałeś. Finalnie wychodzi na to, że jest to bardziej zrozumiałe i użyteczne w Toyocie, bo jednak te rzeczy, których używasz na co dzień, takie jak światła, są normalnie w manetce, a nie w jakiejś z dupy satelitach jak w Volcicie, że na przykład jak chcesz wrzucić albo w tym, w C X-ie, że jak chcesz wrzucić kierunkowskaz, to jakiś przełącznik od myszki masz zamiast normalnej manetki. Tu masz normalną manetkę jak cywilizowany człowiek. Jak zwykle Toyota zrobiła wszystko lepiej. Po prostu musiałem dojrzeć, żeby poznać chwałę i glorię Imperium Japońskiego oraz y, nigdy nie mówić. Dalej, jeśli patrzymy, zobaczymy napis Celica. Tutaj takie podwójne, y, prawda, do wciskania to są y, klaksony, nie umiem mówić po polsku. Dalej, jeśli spojrzymy sobie na zegary, to wyjątkowo mamy tutaj do czynienia z zegarami, które nie są standardowe i co więcej są umiarkowanie czytelne. Nie spodziewałem się, że Japończycy to zrobią. Otóż obrotomierz i prędkościomierz symetrycznie i czytelne, ale potem dzieją się rzeczy. Tu jest jakiś okrągły zegarek, tu jest wskaźnik paliwa, tu jest temperatura, która jest trochę symetrycznie z ekonomizerem, który nie działa, no bo wiadomo, przecież to jeździło w Polsce. Podoba mi się. Ogólnie cały design deski to jest trochę taki statek kosmiczny, ale taki stonowany Toyotą. Gdyby Toyota robiła promy kosmiczne, to tak właśnie by wyglądały tam deski. Z szacunkiem dla tradycji. Czarny kolor wszędzie, poza siedzeniami. Siedzenia są fioletowe. Myślę sobie, no nareszcie ktoś zamontował fioletowe siedzenia w aucie. Zawsze tego pragnąłem w swoim życiu. Otóż gówno prawda, czarny barwnik, którego używała Toyota w tym aucie, blaknie do fioletowego. Poza tym znajdziemy tutaj tak ważną rzecz, jak wyjęty na moje oko, prosto z dużego Fiata, włącznik przednich halogenów, których już nie ma. I rozczulająco nawet użyto ramki z dużego Fiata z chromem, także jest ekskluzywnie. I na tym tak naprawdę mógłbym zakończyć mówienie o wnętrzu, bo środkowy panel, jak to w Toyocie, nie zawiera nic interesującego. Ale chciałem powiedzieć, że naprawdę z tyłu nie siedzi się za dobrze jak w każdym coupé, ale to jest Toyota, moi drodzy. I w tej Toyocie, pomimo tego, że kupujesz sportowe auto, kupujesz auto z jebitnym bagażnikiem, bo to ma być użyteczne. Ty masz załadować dużo rzeczy, świniaka, także rozumiem, czemu ten wóz trafił do P R L-u. Sportowo, ale wurst też przewieziesz. Ale okej, pogadaliśmy sobie o tym wnętrzu. Zajrzyjmy teraz Pod maskę. Jesteśmy pod maską i znajdujemy tutaj coś, co można porównać tylko do tego momentu, kiedy macie osiem lat, podchodzicie pod choinkę, otwieracie prezent, a tam jest gówno w słoiku. Bo przed wami jest silnik jeden sześć O H V. Pomyślicie sobie, no tak, w Polsce czterdzieści lat to jeden sześć O H V z Poloneza musi być. Nie, to jest O H V Toyoty. Tłumaczę tym, którzy nie kojarzą, co to jest O H V. Staromodny silnik z wałkiem rozrządu w bloku. Mocno przestarzały i niezbyt też mocny. Jest to silnik serii T, dokładniej tutaj w wersji, która ma osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt sześć koni. Występował też jako mocarne siedemdziesiąt pięć koni. Czym się różnią te dwa? No tutaj mamy dwa gaźniki, a w wersji siedemdziesiąt pięć koni był tylko jeden gaźnik. I tutaj należy oddać inżynierom Toyoty, że zrobili te zwiększenie mocy o dziesięć koni, dodając inny kolektor i dwa gaźniki, a mogli zrobić to tak jak Polacy, zmieniając wałek rozrządu i delikatnie zmieniając gaźnik. I też dało się osiągnąć osiemdziesiąt coś koni. Różnica pewnie polega na tym, że taka Toyota na hamowni Różnica pewnie polega na tym, że taka Toyota na hamowni faktycznie wypluwa swoją moc, a Polonez nie. Silnik całkiem niezabijalny, przetrwał Polską Rzeczpospolitą Ludową, przetrwał lata dziewięćdziesiąte i dalej jeździ bez remontu. Ma tam chyba sto dziewięć czy sto trzy tysiące przebiegu. Dostęp serwisowy jest genialny. Jakby trudno się rozwodzić, to jest po prostu używanie starego, sprawdzonego i działającego patentu, w czym Toyota zawsze była doskonała. Przy czym nie jest też bardzo paliwożerny, bez problemu można nim jechać w trasie i spalać siedem z hakiem, pomimo dwóch gaźników. Ciekawe jest jeszcze też to, że te gaźniki, żeby się nie jebały, to nie zrobili tego jak jacyś Francuzi, że jeden jest mechanicznie sterowany, a drugi pod ciśnieniami, bo to jest dla idiotów. Tylko po prostu jakby na jednej osi są przepustnice w obu gaźnikach, żeby to się nie jebało, dzięki czemu to się jebie, bo jedna jest wyrobiona, a druga nie. Ale to pewnie efekt jeżdżenia w Polsce. Tak czy tak, jeśli chodzi o kwestie techniczne, jest to też ostatnia Celica z prawilnym tylnym napędem, bo muszę wam coś wytłumaczyć. Tu napęd jest tam, gdzie być powinien w sportowym aucie, a potem no, doszło do czegoś, za co należy się Toyocie ex, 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 ex komunika od papieża. Prosto od papieża, ponieważ zrobili przednio-napędowe sportowe fury i jeszcze pchali je do wyścigów i w ogóle zepsuli całą motoryzację i wstyd, hańba, nie wracajcie do domu. W ogóle przedni napęd w sportowym samochodzie, jakiś golf, jak jakiś Golf G T I albo coś w ten deseń. Tak czy tak, mamy tutaj z przodu coś, czego prawdopodobnie Amerykanie nigdy wcześniej nie widzieli i zniszczyło im mózgi, bo są to kolumny MacPhersona, tu akurat jakiś gwint wsadzony, bo nie było już tych MacPhersonów, a z tyłu sztywny most z drążkiem Panharda i sprężynami, proste, działające rozwiązania. Technicznie po prostu niezawodne auto.
To już wygrywało jakby tej Toyocie w sumie Amerykę. To jeszcze opowiem wam o wersjach silnikowych, bo ja tutaj mówię o tym słabym silniku. To nie jest tak, że Celica miała tylko słabe silniki. Miała słabe i umiarkowanie słabe. Otóż y, mogliście też dostać wersję dwa zero, dwa cztery, jeden osiem. I teraz uwaga, bardzo logiczne, najmocniejsze było dwa zero, bo było z turbo i miało sto osiemnaście koni. Natomiast dwa cztery to tam miało dziewięćdziesiąt coś. I tak jest to krok naprzód względem y, pierwszych Celi, które miały maks dziewięćdziesiąt koni, ale przypominam, Amerykanie w tym czasie osiągali takie moce z, pewnie z pięciu litrów. Także nadal lepiej niż Amerykanie. Rozum i godność człowieka. Okej, zamykamy maskę, jedziemy się przejechać. Słuchajcie, zaczynamy przejażdżkę Toyota Celica. Nie wynajdę driftu, bo mam silnik osiemdziesiąt sześć koni i co gorsza, yy, prawda, pożyczyłem tę furę, więc nie powinienem odwalać. Wrzucamy wsteka, wrzucamy światełka i ruszamy na wycieczkę. Ziu. Już zaskakująco przyjemnie to rusza. Słuchajcie, znalazłem sobie kawałek toru testowego w Poznaniu, takiego bez ruchu. Nie mogę tu jeździć za szybko, bo to nadal teren zabudowany niestety. Ale nawet jadąc tutaj te pięćdziesiąt legalne na godzinę, to ja czuję, że to jest zaskakująco fajny wóz nawet z tym osiemdziesiąt pięć koni, czy tam osiemdziesiąt sześć. Trochę szarpie, bo gaźnik jest zużyty, ale on tak fajnie wchodzi w zakręty, tak fajnie się trzyma. Ma taki sztywny układ kierowniczy, który jakby dokładnie mówi ci, co się dzieje, że ta jazda już w tej chwili nawet tutaj z taką umiarkowaną prędkością, o ten silnik jest niedogrzany, bo coś tam, bo coś tam. Ta jazda już na tym etapie jest naprawdę przyjemna. To oczywiście ona jest bardzo twarda, to, to czuć od razu. Jest bardzo twarda, ale to jak się trzyma w zakrętach, to jest, a jest cudowne, to jest raz. Dwa, ten silnik O H V na zewnątrz brzmi jak Polonez, natomiast jak już mu dasz, to on brzmi zaskakująco przyjemnie. Taki, taki lekki wizg ma, trochę jak włoskie silniki i zaskakująco przyjemnie, szybko rozpędza tę Toyotę, że ona tak o, tak czujesz to przyspieszenie. Na prędkościomierzu nie dzieje się za dużo, ale same przeciążenia powodują, że I Micha się cieszy, że to jest naprawdę przyjemny wóz. Co więcej, ja nie miałem okazji jej wziąć na autostradę, ale dowiedziałem się, że przez to, jak ona jest zrobiona aerodynamicznie, to w niej nawet nie jest specjalnie głośno na autobanie, więc nadaje się zupełnie na furę, na trasę. Pozycja za kierownicą jest bardzo sensownie przemyślana, ponieważ jest po prostu dobrze i wygodnie. Ja się muszę tylko troszkę jeszcze odsunąć. Siedzi się tak, wiecie, sportowo, nisko, tak. Tak wszystko jest okej. Ja naprawdę, naprawdę podoba mi się ten wóz. Nim się naprawdę przyjemnie jeździ. I co więcej, chce się nim oczywiście też jechać normalnie, bo można nim jechać normalnie, ale jak chcesz przypierdolić, to czujesz takie zaufanie, że ten samochód ci na wiele pozwoli. Także muszę powiedzieć, że jestem pozytywnie zaskoczony, że, że to jest jak na lata osiemdziesiąte mega, mega dobrze jeżdżący wóz. I on jeździ o niebo lepiej, ale o niebo lepiej od jakiegokolwiek wynalazku z lat osiemdziesiątych z Ameryki. Bo jest zwrotny, bo jest nadal żwawy. Nie ryczy może jakoś strasznie silnikiem, ale jest jakiś taki bardziej faktycznie ze sportowym zacięciem, a nie tylko z dużym ryczącym motorem. Że ten wóz, ja w pełni rozumiem, dlaczego on osiągał niezłe wyniki w wyścigach i w rajdach. Bo to już w wersji fabrycznej, w wersji podstawowej, najsłabszej, to już daje radość z jazdy, nawet bez przyciągnięcia jej do jakichś posranych obrotów. No. Teraz mam kawałek, to wam pokażę, jak to tam się rozpędza. I co? I spróbujemy teraz ją przeciągnąć, bo się trochę rozgrzała. Gaźnik trochę dał dupy. No, na wysokich obrotach nie idzie wcale. To już, już jest jedna wada. Ten silnik nie jest w żadnym calu wysokoobrotowy. Czyli on ładnie idzie z dołu, ale beznadziejnie idzie górą. Także no jest łyżka dziegciu, jeśli chodzi o tę beczkę miodu. Czyli wóz jest żwawy, ale tylko z dołu. Także niestety, już się podjarałem, już się ucieszyłem. Już chciałem wam polecać ten wóz z tym motorem, ale nie. Kupcie to z czymś lepszym, bo to jest jak O H V w Polonezie. Dociągam do trzech tysięcy i to już nie za bardzo chcę jechać. Tak trzy, trzy i pół to jest koniec. Także słuchajcie, Toyota Celica trzeciej generacji, fajny, ciekawy japoński klasyczek. Tu jeszcze z polską historią, dość wygodny, normalnie tym można jeździć, jest dość niezawodne. Także mimo wszystko polecam, tylko weźcie to z lepszym silnikiem. I jest to dobry samochód, który, prawda, wynalazł świat, wynalazł samochody i wynalazł, y, prawda, drift. Oraz jest to dzień, w którym ja chwaliłem japońskie auta, więc mogę już zamykać kanał. Ale nie zamykam, ponieważ jestem teraz w Ameryce Północnej lub Środkowej, kiedy to oglądacie. I jadę tam Polonezem przez całą, aż z północy na południe, praktycznie przez całą Więc obserwujcie na moim Instagramie, link macie w opisie na bieżąco, a na jesieni spodziewajcie się serii filmów z tej wyprawy, bo będzie grubo, to już mogę wam powiedzieć. Pamiętajcie też o jedynie słusznej porównywareczce O C i A C Mubi Pyly, którą macie w opisie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ale mi się zdusił ten gaźnik, nie no, to trzeba zregenerować. No ale idzie, a, ale urwał. I powiem wam, że nawet coś tam hamuje, trochę takie spowalniacze, ale hamuje. Także nie ma, proszę państwa, źle.